Wierzę, naprawdę wierzę w to, że w moim, nazwijmy to pole informacyjne, nazwijmy to, nie wiem, przekaz, który noszę przy sobie, energia, którą mam przy sobie, wzorce, które mam i które ludzie czytają z poziomu jakiegoś takiego nieświadomego. Naprawdę wierzę w to, że z mojego pola widocznie czyta się to, że można mnie jebać.
Mhm.
Widocznie tak jest.
Gdzie jest ten słaby punkt? Bo ja nie mam, ja nie czuję.
Nie wiem, no szukaj gdzieś, no szukaj dookoła, słuchaj.
<laughs> No bo ja nie czuję tego. Czuję silną dziewczynę, nie?
Bo
Która bardzo chce, wiesz, dobrze żyć, nie? I która czerpie z siebie. Czym tak wkurwiasz?
najwidoczniej jest we mnie taka część. Może ona wciąż jest żywa. Jestem okej z tym. Pracuję ze sobą cały czas. Że być może wciąż jest jakaś część mnie żywa, która wysyła ludziom informację, że ona nie ma silnych pleców, ona nie ma zaplecza, ona sobie nie poradzi.